Cześć, witam Was w dniu ze mną. Jest już 11:15, ja pracuję sobie. I słuchajcie, bo może jeszcze teraz się zastanowiłam, tak? Może zrobimy sobie takie małe Q&A. Ja zaraz dodam skrzyneczkę odnośnie właśnie pracy specjalistki do spraw social mediów, bo wiem, że dużo z Was to interesuje. Na czym ta polega moja praca i tak dalej, bo dla mnie niektóre rzeczy są oczywiste i czasami ciężko mi po prostu tutaj powiedzieć coś, więc chyba tak zrobimy, że ja zaraz dam skrzynkę, więc będę między przebitkami albo na przebitkach odpowiadała Wam na te pytanka, bo stwierdziłam, że to jest trochę taki ostatni dzwonek, żeby nagrać taki dzień z życia, ponieważ od stycznia będę zajmowała się już czymś innym, przebranżawiam się, oczywiście zostaję w wydawnictwie poznańskim, ale będę robiła zupełnie inne rzeczy, ale o tym Wam opowiem w grudniu albo już na początku stycznia. No, także tak. I ja teraz będę odpowiadała na Wasze wiadomości, odpowiadała na komentarze, na oznaczenia i to myślę, że może mi z godzinę zająć. Później idziemy robić zdjęcia, bo teraz trwają domowe targi książki, więc naprawdę sporo jest tych rzeczy do ogarnięcia, żeby to wszystko miało ręce i nogi.
A po pracy, słuchajcie, poczytam jeden komiks, który Wam pokażę i film ten powstał we współpracy z wydawnictwem Nasza Księgarnia, którą uwielbiam, kocham całym sercem i pozdrawiam. Także tak, więc ja teraz się biorę i w międzyczasie będę odpowiadała na Wasze pytania w przebitkach. No, myślę, że to będzie w miarę ciekawe, mam nadzieję. Dajcie koniecznie znać, a jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie właśnie mojego zawodu, czyli specjalistki od social mediów, to dawajcie w komentarzach, ja postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Koniec gadania, biorę się dalej do roboty. A mojego kota denerwują gołębie, które latają. A tu jest wielka kupa prania, którą pewnie dzisiaj będę rozpracowywać, a jak nie dzisiaj, to pewnie jutro.
Jeżeli chodzi o mój zakres obowiązków, to zajmuję się właśnie social mediami, czyli Instagramem, TikTokiem, Facebookiem. To są trzy moje główne kanały, na których działam w pracy. Jeżeli chodzi o zakres mojej działalności, to jest to na pewno planowanie kontentu na cały miesiąc. Jest to odpisywanie na Wasze wiadomości na właśnie tych trzech platformach. Jest to robienie zdjęć, nagrywanie rolek, montaż, wstawianie, sprawdzanie statystyk, więc dużo, dużo, dużo trzeba robić na to, żebyście codziennie widzieli jakieś posty, grafiki. Oczywiście grafik nie robię sama, mam tutaj wspaniałą w pracy graficzkę, która zawsze jest otwarta na moje pomysły i propozycje. Także tak wygląda mój zakres obowiązków i działań. Jeżeli chodzi o to, jak wygląda mój zakres obowiązków, jeżeli chodzi o czas, to jest to normalnie praca etatowa od 8 do 16, ale oczywiście zdarza się tak, że muszę pracować po godzinach. Jest to spowodowane na przykład live'ami, spotkaniami autorskimi albo jakimiś targami, na których no, ktoś musi dodawać Wam relacje, więc tym kimś głównie jestem ja, ale oczywiście cały zespół bardzo mi pomaga. Jeżeli chodzi o to, co jest najtrudniejsze w pracy na social mediach, to wydaje mi się, że ta sama organizacja, no i oczywiście kreatywność. Czasami mam dni, w których po prostu nie mam pojęcia, co wymyśleć. Wydaje mi się, że już wszystko było, wszystko jest i bardzo denerwuje mnie powtarzalność treści, jeżeli takie się pojawiają. Staram się, żeby zdjęcia były różnorodne, żeby były też grafiki na aktywność i tak dalej, ale po prostu czasami jest tak, że nic nie przychodzi Wam do głowy i wydaje mi się, że chyba to jest najtrudniejsze, bo na to absolutnie nie jesteście nic poradzić, bo nie macie siły, macie zły dzień, więc no, nie jesteście w stanie wymyślić, więc wydaje mi się, że to jest właśnie najtrudniejsza praca, jeżeli chodzi o W sensie najtrudniejszy aspekt, jeżeli chodzi o pracę w social mediach. Jeżeli chodzi o to, co musicie robić, żeby być na takim stanowisku, no to na pewno mieć wiedzę z zakresu social mediów, czyli musicie być cały czas na bieżąco z trendami, musicie cały czas być po prostu w social mediach i to jest chyba najlepsza szkoła, czyli prowadzić swoje social media, ale jednocześnie robić podtrendy, być zaangażowanym, być aktywnym, ponieważ jeżeli naturalnie tego w sobie nie wypracujecie, to w pracy będzie Wam naprawdę bardzo trudno, głównie jeżeli właśnie chodzi też o tą kreatywność, bo musicie dodać jakieś Instastory codziennie, musicie dodać post codziennie, musicie dodać TikToka praktycznie codziennie i jeżeli chodzi o rolki, to tak samo, więc musicie po prostu działać, najlepiej uczyć się zakładając swoje social media i to jest trochę takie Wasze portfolio. Też robić ładne, estetyczne zdjęcia, niżeli jakieś takie, wiecie, gorszej jakości, no bo tak jak mówię, zatrudniając się w pracy, pracodawca zwraca uwagę na to, w jaki sposób Wy prowadzicie swoje social media.
A ja skończyłam pracę, zrobiłam obiad, nagrałam Instastory z sukienką, którą dostałam od Naoko. Jest już koło 18 i teraz będę brała się, słuchajcie, za czytanie komiksu naszego wspaniałego, więc teraz sobie trochę pochilluję, zrobię sobie może jeszcze herbatę, a wieczorem z Mateuszem śmigamy na siłownię w ogóle. Zobaczymy, co tam będzie, jak tam. A później długa, długa kąpiel, więc taki luźny vlog. Mam nadzieję, że na trochę opowiedziałam Wam, jak ta praca w social mediach wygląda. W sensie, jeżeli chodzi o taki aspekt nie tyle co mój tu prywatny, tylko w pracy, jak to wygląda po prostu, nie? Na etacie. Więc tak, a w ogóle ta sukienka jest piękna. Dzięki jeszcze raz na oko, bo dostałam ją. Śliczna będzie, super. Dobra, idę teraz się przebrać i idę czytać. Słuchajcie, jestem dopiero na 11 stronie, więc absolutnie nic nie ten. Ale słuchajcie, Katia nie chciała zjeść sałatki i pan, on się nazywa pan B ze sklepu, powiedział jej tak. Wiesz, że warzywa sprawiają, że jesteś żywa?
No przecież to jest cute. Czytam dalej. I podejrzewam, że Katia to super bohaterka dla kotów. Czytam dalej. Warzywa sprawiają, że jesteś żywa. Przecież to jest niesamowicie inteligentne. Słuchajcie, przeczytałam Kati, kocią opiekunkę. Jest to absolutnie tak urocza i charyzmatyczna i zabawna powieść, komiks, że naprawdę bawiłam się bardzo dobrze. Przeczytałam dosłownie tę książkę w godzinę, więc to było po prostu fajnie takie odmurzenie po pracy i tak dalej. To jest książka oczywiście młodo-młodzieżowa. Natomiast ona ma ogromnie duży przekaz. Mamy tutaj sytuację, w której Katia chce pojechać na obóz bardzo drogi i stwierdza, że nie chce brać pieniędzy, bo różni ludzie chcieli te pieniądze jej dać, ona tego nie chce, jej mamy nie stać, żeby ją tam wysłać, więc szuka pracy i odnajduje pracę jako właśnie opiekunka do kotów. Tylko te koty są bardzo, bardzo specyficzne. Tak, jeden kot na przykład umie programować, drugi kot jest jakimś tam mistrzem w MMA i tak dalej. I tych kotów jest 217. Mamy tutaj również motyw superbohaterów i złoli, ale oczywiście nie powiem Wam, kto jest kim, no bo to tak jakby nie miałoby sensu wtedy. Natomiast jest to absolutnie zabawna, kochana powieść. O Jezus, ała. Bardzo Wam polecam na takie odmurzenie, albo na przykład, jeżeli szukacie prezentu dla osoby, która za bardzo nie czyta, w sensie chodzi mi tutaj o osoby młodo-młodzieżowe albo po prostu o dzieci, to naprawdę im się to spodoba. Humor niesamowity, rozładowanie atmosfery, ale jednocześnie świetnie skreowani bohaterowie, no i kotów jest tutaj ogrom. Więc naprawdę świetna, świetna, bardzo mi się podobała. Oceniłem ją dosłownie na 4,5 gwiazdki, bo cały czas praktycznie się uśmiechałam, rozbawiała mnie, ale jednocześnie była niesamowicie rozczulająca i kochana. Także Czekam na drugą część, bo podobno ma być. Dziękuję bardzo wydawnictwu Nasza Księgarnia za to, że mogłam przeczytać ją i dla Was zrecenzować, bo naprawdę świetne, świetne odmurzenie i bardzo fajna historia, więc Wam polecam dla siebie, ale też i dla młodszych. Naprawdę świetna historia. A ja słuchajcie, teraz jest już 19. Idę sobie może pograć na tablecie albo coś tutaj porobić, a później idziemy na siłkę. Także jeszcze raz naprawdę polecam i kupujcie swoim pociechom, czy na przykład macie, jeżeli macie kogoś młodszego, to też polecam i uważam, że to nie jest, w sensie, no bo wiecie, tutaj jest dziewczynka i tak dalej, ale uważam, że to nie jest tylko dla dziewczynek książka, tylko też chłopcy spędzą bardzo fajnie przy niej czas. No, także to tyle, a ja uciekam.
Jednak nie idziemy na siłownię, idziemy sobie zaraz na spacer, ale zanim to w sensie jest już za 10 21, ja ogarnęłam maile, jeszcze usiadłam do maili takich moich karateuszowych, więc jest za 10 21 i teraz już mamy raczej luzik, w sensie powinnam poprasować, powinnam jeszcze posprzątać, ale szczerze Wam powiem, po prostu mi się nie chce. Jutro, środa, w sensie środa, czwartek i piątek pracuję praktycznie codziennie do 19, więc po pracy fajnie będzie trochę się odmurzyć jakimś takim prasowaniem czy coś, więc zostawiam to, a dzisiaj się relaksuję i słuchajcie, pobrałam sobie grę na tablet, to jest Sunny House i tutaj trzeba układać różne rzeczy, żeby odbudowywać miasteczko czy tam działkę. Ja bardzo takie rzeczy lubię, więc będę sobie w to grała i będę sobie dalej słuchała Kerry Soto powraca. Tak jak mówię, ja słucham tego w Iwonie. Trochę sobie teraz pogram i będę dzisiaj raczej już spędzała czas z tą książką. Później Wam powiem parę słów o niej, jak moje wrażenia. No, także tak. I później idziemy sobie na spacer po prostu. I później kąpiel w wannie. Także taki będzie mój wieczór. No i później już spanko. Dajcie mi koniecznie znać, czy takie dni z życia dla Was są spoko, czy Wam się podobają. Dajcie znać, mam kolkę. Zdrówko.